Hejka! W tym blogu zabierzemy Was w podróż z Bali do Krabi, z Indonezji do Tajlandii, pełną przygód, pięknych widoków i niezapomnianych wrażeń. Odwiedzimy jedną z najpiękniejszych plaż świata, Railay Beach, otoczoną majestatycznymi wapiennymi klifami, oraz pokażemy Wam tajskie Malediwy, rajskie wysepki z krystalicznie czystą wodą i białym piaskiem. Będzie egzotycznie, relaksująco i spontanicznie. Dajcie się porwać tej przygodzie. Subskrybujcie, aby nie przegapić.
Witamy Was w kolejnym vlogu. Tym razem yy, wróciliśmy do Tajlandii, jesteśmy w Krabi. No i dalej zmierzamy ku Railay Beach. Bartuś, pokaż się. Hello! Zobaczcie, jakie niesamowite łodzie. Typowo tajskie.
Choćbym żył jeszcze tysiąc lat, chcę już tylko żyć jak dziś, trzymać ciągle rytm. Choćby dym pokrył cały świat, wracać będę do tych chwil. Szkoda tracić sił, bo ciągły brak proporcji, życie albo sen. Jeśli świat się kończy, proszę nie budź mnie, jej. Jutro już nieistotne jest, więc za to napijmy się, napijmy się.
Słuchajcie, właśnie dopłynęliśmy na Railay Beach i uwierzcie mi, jest naprawdę, jest nieziemsko.
Super, te, te skały wapienne robią robotę, nie?
Indonezyjską. Tak.
Fajnie, bo jest tak kameralnie, jest mało turystów.
Skały, skały jak skały, ale moim zdaniem też, mimo że jest, jest bardzo dużo tych łódek tutaj stoi, tych longboatów przy plaży, ale one taki urok właśnie robią, robią w tle tej plaży, w tych właśnie skał, skał wapiennych.
To i tak robią swój urok, nie? Wpisuje się w tajski taki e,
Tajski klimat taki.
Tajski klimat.
Taj jest mega, mega pięknie. Zaraz wam pewnie pokażemy urywki, jakieś, jakieś może nie screeny, a jakieś kawałki filmu właśnie jak tutaj wygląda.
A ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen nie będzie żegnać nas co dnia. Tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak. Bo ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen nie będzie.
Jest trochę ludzi, robi się tłocznie, ale mimo wszystko mega fajnie.
Mimo wszystko warto i tak naprawdę
Szczerze warto, dobrze, że, że postanowiliśmy tu przyjechać. Jak można właśnie longboata wziąć? W taki sposób, że y, są właśnie bardzo bliziutko naszego zamieszkania był, była budka.
tych budek jest dużo, nie? Ale naj, najwięcej tych budek jest miejsc, w które one odpływają.
Jest budek dużo na Ao Nang.
Chyba z dwóch albo z trzech tak naprawdę.
Tak. Tak. I właśnie idzie się do takiej budki, y, informacja turystyczna tak naprawdę to chyba była, nie?
E, tak.
Gdzie można kupić właśnie przejazd w jedną stronę za sto batów, to jest około jedenaście, jedenaście złotych w jedną stronę, czyli nas to kosztowało czterysta łącznie w jedną i drugą stronę.
sto batów od osoby, czyli jakieś jedenaście złotych. Warunek taki, że musi być minimum osiem osób.
osiem osób. Więc jak nazbierają osiem osób, tak od razu y, łódka startuje.
Wiecie, zupełnie jest inaczej, jak jesteśmy w takim czasie nieturystycznym, a w związku z tym, że teraz jest e, bardzo turystycznie,
Y, turystycznie. Praktycznie to jest lato w tym momencie, koń, końcówka lata, nie?
jeszcze tak miesiąc, półtora pewnie, bo potem się zaczyna znowu taka pora e, mokra. Natomiast turystów jest dużo.
Ogrom. I teraz, teraz
Myślę, że jeśli chodzi o to wypożyczenie tej łodzi, to dosłownie czekaliśmy minutę chyba.
moment i się ludzie nazbierają, także z minutę. Nawet nie zdążyliśmy nic nagrać, nie? Tak naprawdę.
No, dokładnie.
Dobra, to za chwilę wam pokażemy urywki, jak wygląda ta plaża, czy warto. To na pewno opowiemy wam w dalszej części. Do potem.
Idziemy się plażować. Dobra, patrzcie, jaka szmaragdowa woda. Naprawdę powiem wam, że mimo wszystko mieliśmy wahania, czy zostać typowo na, na, na Ao Nang na plaży, czy po prostu tutaj przepłynąć, ale powiem wam, że no skały wapienne naprawdę robią robotę i naprawdę jest tak mega kameralnie. Ludzi jest mało. Także powiem wam, że szczerze film czy tam zdjęcia i tak nie oddają tego, jak jest tutaj naprawdę, naprawdę super, nie? No fakt jest taki, że po prostu yy, gdyby nie było słońca, myślę, że Że kolor wody nie było, nie byłby taki przezroczysty i wydaje mi się, że to cały urok by też to straciło. Ale co nie zmienia faktu, że też właśnie mieliśmy wahania, żeby tutaj przyjechać, ponieważ zaszło słońce i tak yy, chwila była, yy, chwila, chwilę dumaliśmy, ale mimo wszystko było warto. Słuchajcie, jeśli ktoś y, chciałby się zawahać przed przyjazdem, przypłynięciem tutaj, myślę, że nie ma sensu tego robić. Jest tak mega, powiem Wam, że to nie jest tak, że jedziecie sobie gdzieś do egzotycznego miejsca i tą plażę fajną, yy, fajną i, i typowo taką yy, z wodą szmaragdową macie, macie tuż przy hotelu, tylko po prostu naprawdę uwierzcie mi, że potrzeba trochę się wysilić i, i poszukać, czy przepłynąć do fajnej plaży, żeby mieć naprawdę, y, zaczerpnąć egzotycznego miejsca. Woda ma chyba z trzydzieści stopni. Plus taki, że nie trzeba się zastanawiać, czy wchodzić do wody, czy nie. Czy się zamarznie, czy nie, tylko po prostu wchodzić i się nie zastanawiać. Tam w tle macie jakiś beach resort. Powiem Wam, że widok z basenu to robi robotę. Naprawdę pozazdrościć im. No i tak jak wspomniałam, jeśli ktoś tutaj chciałby przyjechać na dłuższy, na dłuższą chwilę, yy, zatrzymać się może i nawet na cały pobyt, tydzień, dwa. Myślę, że fajna miejscówka, fajna do wyciszenia, fajna też turystycznie, bo restauracji jest dużo, yy, jest cicho, jest kameralnie, plaża, plaża jest z białym piaskiem. Czy potrzebne są buty do wody? Nie, tutaj tego nie macie. Naprawdę woda, woda krystalicznie czysta, skały wapienne dają kontrastu. No mega, mega.
No, Dziunia, co powiesz ciekawego?
Ja chciałam sobie zaśpiewać. Ja sobie śpiewam za sobie pod nos.
Nucisz sobie pod nosem? To nie przeszkadzać ci?
No, możesz przeszkodzić, jak już tak przeszkodziłeś. <laughs>
To może widzowie posłuchają.
Sobie śpiewam Gipsa.
Gipsa, a ciekawe dlaczego gips? A mi się wydaje dlatego, że tu chyba pioseneczka Gipsa była nakręcona, nie?
Możliwe, ale właśnie nie wiem, czy to typowo na Phuket,
Nieważne, ale w Tajlandii.
ale w Tajlandii.
Myślę, że puścimy za chwilę wam urywek, która to piosenka. Chyba że Dziunia wam zaśpiewa.
No nie wiem, czy ja mam takie talenty.
A ja, czekaj, jak to leciało?
Proszę?
A jak to leciało?
A ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcę, nie tam, gdzie każą nam koszta, żadna łza na śmiech. Czuję życia stan.
Może puścimy to <laughs> w tle. Bo może nie, nie wszyscy będą wiedzieli, o jaką piosenkę chodzi.
No, mogłam ich, <laughs> mogłam ich zmylić. Co ty myślisz?
A ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen nie będzie żegnać nas co dnia, tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak. Bo ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen nie będzie żegnać nas co dnia, tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak.
No i słuchajcie, w pierwszej części pokazaliśmy wam Railay Beach w prowincji Krabi, a teraz pokażemy wam coś, coś naprawdę zajebistego, naszym zdaniem.
Znaczy jeszcze nie wiemy, bo dopiero idziemy ocenić.
Jesz- jeszcze nie wiemy, ale z tego co słyszeliśmy, to co to, co to jest?
Ale to są y, tak zwane, to takie tajskie Malediwy.
Tak.
Najładniejsza plaża ponoć.
Wyspa, nie?
Tak.
Najładniejsza wyspa z trzema, z trzema plażami.
Z trzema plażami, która tak naprawdę po długości y, ma
Jest bardzo mała, że przejście piętnaście minut można przejść nią wszerz i wszerz i wzdłuż Koh Lipe.
piętnaście minut. A nazywa się Koh Lipe.
Słuchajcie, ogólnie pierwszą plażę, jaką wam pokażemy na Koh Lipe, to będzie Sunrise Beach. Jest to... Sami jeszcze nie byliśmy tam, zobaczymy jak to będzie, ale wydaje mi się, że chyba będzie do polecenia.
Idziemy zobaczyć.
Ale zaraz, zaraz się przekonamy.
Dobra, to może powiedzmy, w jaki sposób się tutaj dostaliśmy. E, bilet zakupiliśmy jakieś trzy miesiące temu. E, Zakupiliśmy go z aplikacji e, Asia e, dwadzieścia Go. E, taka najbardziej popularna aplikacja tutaj. E, kosztowało nas to dwadzieścia pięć euro od osoby w jedną stronę.
W jedną stronę.
E, tak, a dzisiaj dzień zaczął się od tego, że właśnie busik po nas przyjechał, czy autokar o szóstej rano pod hotel.
Taki mniejszy, mniejszy autokar.
E, jechaliśmy autokarem pięć godzin, niecałe pięć godzin. Po drodze też zbieraliśmy ludzi.
I potem jakieś pół, półtora godziny szybko motorówką.
E, takim speedboatem, tak. Tam taki transfer może na piętnaście minut, żeby gdzieś tam poczekać na swoją łódkę.
Tak.
E, gdzie się przesiadaliśmy z autokaru do, do łódki i tam też po prostu płynęliśmy dalej typowo na, na Koh Lipe.
Na Koh Lipe.
E, tak, a jak patrzyliśmy ceny teraz w tych wszystkich budkach, które polecają gdzieś tam, e, e, tak, lokalci, to, to już cena jest e, o pięćdziesiąt procent wyższa, nie?
Tutejsi lokalsi wyższa. Tak, myślę, że tutaj jak nam pokazywało, to my zapłaciliśmy ile? dwadzieścia pięć, nie? dwadzieścia pięć euro za osobę w jedną stronę, a tutaj nam pokazywało, że tysiąc pięćset batów to jest, kurczę, żeby nie skończyć, trzydzieści?
Tak. tysiąc pięćset dwa, nie?
trzydzieści albo czterdzieści euro, ale to nie pamiętam teraz dokładnie. Dobra, słuchajcie, ogólnie to pierwsze co, to poszliśmy jakąś taką ścieżką mało turystyczną, chyba nie tu skręciliśmy, ale ja już widzę piękny widok, a wy za chwilę pewnie zobaczycie.
Mało turystyczne.
Sekundka.
Mega.
Zobaczcie na to.
Mega, nie? Zobaczcie, jak się ta plaża wpisuje malowniczo yy, lokalną, yy, lokalny krajobraz, typowo taki tajski, nie?
Tak, ale naprawdę
Super. Fajnie, że...
ogólnie nie byliśmy, nie byliśmy na Malediwach jeszcze, ale wydaje mi się, że przyjazd tutaj na tą, na tą wysepkę to był strzał w dziesiątkę, naprawdę.
Słuchajcie, strzał w dziesiątkę. Słuchajcie, oprócz tego, że tutaj jest rajsko, rajskie plaże, ale też rajskie zwierzęta. Patrzcie, jaka jaszczurka. Wcale nie jest taka mała. No nie wiadomo, jak zareaguje na, na ludzi, albo jak ludzie zareagują na nią. Bynajmniej, bynajmniej nie jest mała.
Idzie do wody? Czy będzie się wspinać po kamieniach? Powiem Wam, że no lagun tutaj nie brakuje. Jest sztos, naprawdę sztos. I wiecie, każda plaża ma swój urok, miejsce chilloutu.
A może po prostu tutaj, bo
Natomiast tutaj, tutaj widok robi taką robotę, ta laguna przede wszystkim. Są też beach bary, także wszystko macie pod ręką.
znaleźliśmy jeszcze, jeszcze lepszą plażę.
Po prostu
Taką, taką
kameralną.
kameralną, kameralną, naprawdę scho- schowana.
Gdzieś naprawdę schowaną pośród dżungli, gdzie dostęp jest słaby, ale my
Jest, jest słaby, bo trzeba iść daleko, ale jeśli...
i przebić się przez taką lokalną część wyspy. Ale myślę, że warto.
Tak.
Naprawdę garstka ludzi jeszcze
Wydaje mi się, że tutaj bardziej to ludzie są z tych hoteli, co jest, z tych resortów tutaj, co jest przy plaży, ale nam się udało tutaj wejść drogą, ale też widziałem właśnie, że jest przejście z Sunrise Beach.
z tych resortów, nie?
Jak się ktoś będzie kierował na Sunrise Beach, po prawej stronie jest przejście takie na samym końcu plaży, można wejść. Naprawdę nieziemsko jest tutaj, jest taki fajny klimat, cień, słońce. Właśnie teraz nawet na, faj-, na fajnej ławeczce się bujamy.
Ej, żeby ci klapki nie uciekły.
No.
Dobra, to powiem.
Także, także w tym vlogu na pewno opowiemy troszkę o Koh Lipe, samym Koh Lipe, co można robić, bo niekoniecznie tylko można leżeć, wylegiwać się na plaży. Mimo że ta woda, mimo że ta woda do tego aż zmusza, żeby leżeć, leżeć i się chillować, ale w kolejnej części vlogu na pewno powiemy wam, co można tutaj robić, jak spędzić czas, z jakich plaż skorzystać i jaka plaża naszym zdaniem jest najlepsza.
Zmusza, tak. No to może korzystając z okazji powiedzmy troszkę, bo zapoznaliśmy się wczoraj z wyspą, cały dzień sobie wędrowaliśmy.
Tak, na pewno pokażemy wam też tą ciemną stronę Koh Lipe, naszym zdaniem no tak bardzo brzydko to wygląda, ale pokażemy wam to na pewno. Dobra, słuchajcie, w pierwszej kolejności chcemy wam opowiedzieć, Jak wygląda w ogóle ta wyspa?
Ta wyspa, co na niej się znajduje i co warto zobaczyć.
Koli... Tak. Tak. Pierwsze co, to możemy powiedzieć w ogóle jakiej wielkości ona jest, bo tak naprawdę to znikomo, nie? Znikoma ilość.
sześć tysięcy metr, kilometrów kwadratowych.
Tak, to tak, tak naprawdę to jest bardzo, bardzo malutko i co najlepsze, jak się dobrze, jak lubicie chodzić, to praktycznie w piętnaście minut jesteście w stanie przejść wzdłuż, wzdłuż i wszerz.
Całą. Słuchajcie, podobno trzy i pół kilometra ona ma szerokości i dwa i pół kilometra długości. Ale też ta jedna część jest po prostu jakby nie, nie zamieszkała, z tego względu, że jest taka dżungla i są takie bardzo duże góry.
Także nie, dzika. Tak, ale też można wspomnieć, że to jest park narodowy, nie?
Tak.
Jest to park narodowy, który, tak, w którym i mimo wszystko jeszcze, żeby tutaj przyjechać, przypłynąć, jeszcze trzeba opłacić wejście dwieście batów.
Morski Park Narodowy. dwieście dwadzieścia metrów.
dwieście. dwieście, bo te dwadzieścia to była obsługa portowa, coś, coś w tym stylu.
Aha, aha, dobra.
Tak, także dwieście batów trzeba zapłacić.
Ale summa summarum tak płaciliśmy dwieście dwadzieścia, nie?
Tak.
Żeby się tutaj po prostu dostać, czyli jakieś dwadzieścia trzy cztery złote od osoby.
Dostać. Tak. I to jest, to jest chyba jednorazowe, jeśli się nie mylę.
Tak.
W tym momencie znajdujemy się na jednej z trzech plaż, na Sunrise Beach.
Ale może powiedzmy jeszcze, że ta wyspa jest tak mała i tak przyległa Malezji, nie? Że tak naprawdę e, tu jest niedaleko do, do Malezji tak naprawdę, nie?
No.
Jakby ktoś chciał sobie popłynąć na jakieś pobliskie malezyjskie wycieczki.
Tak. I właśnie też organizują wyjazdy. Wyjazdy, można, można sobie popłynąć łodzią na Malezji, na kolejną wyspę malezyjską.
Czy w zależności ile tutaj ktoś spędza czasu, nie?
Tak.
Bo jak ktoś, wiecie, przypływa tutaj na dwa trzy dni jak my, to też jakby tego czasu jest niewiele, żeby tak naprawdę...
Żeby wykorzystać te wszystkie atrakcje.
Tak. Ale jak ktoś tutaj spędza, nie wiem, tydzień, myślę, że warto.
Warto, no, warto. Tylko że też tam trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba przejść odprawę paszportową na pewno. Też troszkę pewnie czasu minie, bo to jest jednak inne, inne państwo.
Tak.
Ale dobra, wracając do, tutaj do, do tematu, to Koh Lipe składa się ogólnie z trzech, trzech plaż, tak jak wspomnieliśmy.
Do tematu?
I, i są to, wydaje mi się, że ogólnie już przeszliśmy wszystkie i każda jedna ma swój urok w sobie.
Ale bardzo, bardzo egzotyczne. Każda, słuchajcie, z niebiańską laguną.
Biały piasek. Tak, naprawdę.
Niebiańska laguna otoczona jest, e, otacza tą wyspę, co naprawdę robi sztos. I, i o każdej porze, nawet już e, przechodząc tutaj na, po południu, na, e, gdzie słońce jest niżej tak naprawdę, czy tam schowane gdzieś tam za górami, tak ta woda jest tak krystalicznie yy, przezroczysta, że, że widać naprawdę yy, wszystkie rybki dookoła, które tutaj pływają, nie?
Tak. Mhm. Tak, e, ogólnie to teraz w tym momencie znajdujemy się na jednej z trzech plaż. E, To jest e, Sunrise Beach. Wczoraj, wczoraj nie, ale byliśmy już tutaj. Od razu jak przypłynęliśmy ostatnio w poprzednim, w poprzednim vlogu. Przyszliśmy sobie zobaczyć i zostaliśmy i naprawdę było zjawiskowo. Teraz akurat jest trochę przypływ, więc,
Jest przypływ, ale też jest fajnie, nie?
więc praktycznie nie ma plaży dużej, tylko praktycznie ona,
Bo są garnki, więc jak teraz do restauracji tych beach barów, które się tutaj znajdują, więc jak, do,
woda dopływa do, do restauracji. I musimy iść wodą i trochę pewnie hałas jest.
więc jak dobrze się rozpędzi ta woda, to, to luźnie im, nie?
To chluśnie na nos.
Ale im też, nie? Zaleje.
Tak. Ogólnie to...
A chyba, chodź, odwrócimy się, może pokażemy, jak, jak towar tutaj przypłynął.
Nie, poczekaj, to za chwilę tam. Dobra. Ale jest mega dużo rybek, nie? Zobacz.
No,
Zobaczcie, tak, tak, w taki sposób. Widać tam z tyłu, przypływa tutaj na wyspę towar. Dokładnie takimi łódkami dostarczają towar
longboatami.
longboatami. Dlaczego tak? Po prostu tutaj uliczek nie ma, tutaj jest tak, tak, tak wąsko.
Tak wąsko, aczkolwiek uwierzcie mi, że są samochody.
Są samochody, ale te samochody to nie wiem.
Takie jakby budowlane, robotnicze, yy, typowo, słuchajcie, oni żyją z turystyki, nie ma tutaj, nie ma możliwości innego przychodu, więc yy, opierają się tylko na turystach, yy, robią wszystko dla turystów.
<laughs> Tak, robotnicze. Tak. Zarobku tutaj.
Myślę, że parę lat temu tutaj nie było tak turystycznie, jak jest teraz.
Myślę, że nie. Myślę, że teraz się trochę rozwinęło. Też pokażemy wam właśnie, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, jak tak naprawdę jest podzielona ta wyspa, czyli na taką turystykę i takie, jakby to powiedzieć brzydko, slumsy, nie? Loko-, lokalne, lokalne, jak lokalsi tutaj mieszkają.
Lokal, no bo
Powiemy wam, na mój pierwszy rzut oka to jest strasznie.
nie ma co ukrywać, oni,
Straszne to jest.
oni po prostu żyją w jakichś barakach, którzy, którzy sami sobie pewnie wybudowali.
Którzy mają tylko światło.
E, o klimie już można zapomnieć. Żyją tak naprawdę bardzo skromnie, bardzo ubogo. Może na dwudziestu metrach kwadratowych niektórzy.
Tak.